Halo, halo, witam kochani w drugim dniu wyzwania. Dajcie proszę znać, czy widać, czy słychać. Witam serdecznie, już tutaj sprawdzam czat. Witam Artura, Bożenę, Małgorzatę, Marylę, Martę, Elżbietę, Dariusza, Ewę i wszystkich, wszystkich pozostałych. Ok, tutaj już mam sygnał, że audio działa. Witam wszystkich, którzy się pojawili na naszym drugim dniu pięciodniowego wyzwania z niemieckim. I bez dalszych ogródek zaczynamy. Dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, ja nazywam się Kamil Kaszubski, jestem ośmiojęzycznym poliglotą, autorem audycji Zapytaj Poliglotę, twórcą aplikacji Język 15 minut i kursów szybkiej, ekspresowej nauki języków, autorem książek Odczaruj Niemiecki w 100 dni, Język w podróży, hiszpański, angielski, niemiecki w podróży. No i łącznie już uczę ponad 100 tysięcy osób na naszych social mediach. Czego dzisiaj się, kochani, nauczycie? <clears throat> Po pierwsze, poznacie 15 kolejnych przydatnych zwrotów w języku niemieckim, a przy okazji poznacie typowe powitania i pożegnania po niemiecku, nauczycie się radzić sobie, używając języka niemieckiego w sytuacjach, gdybyście nie zrozumieli waszego <clears throat> rozmówcy. No i też poznacie kolejne zasady niemieckiej wymowy oraz niemieckiej gramatyki. Oczywiście wszystko na praktycznych przykładach z życia. Przypominam też, że do tego wyzwania otrzymujecie darmowy zestaw wirtualnych fiszek wraz z audio, które pomogą Wam uczyć się języka szybciej. I już dla tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, jeszcze sobie tego zestawu nie odebrali, wysyłam Wam link, gdzie możecie to zrobić i zachęcam do zrobienia tego, bo te wirtualne fiszki pomogą Wam zdecydowanie szybciej i łatwiej zapamiętywać. Ponadto mamy w tych fiszkach nagrania audio zrobione przez rodowitego Niemca, także możecie od razu się osłuchać z pięknym niemieckim <clears throat> akcentem. No i jest też inteligentny system powtórek, który poukłada Wam powtórki tak, że po prostu będziecie zapamiętywać sprawniej i skuteczniej. Już pokażę Wam tylko, jak to wygląda i lecimy z naszą lekcją.
Ok, więc wysłałem Wam link do aplikacji Język w 15 minut. Jak zalogujecie się do tej aplikacji, to jest w pełni darmowe. Przechodzicie do zakładki kursy i w zakładce kursy zjeżdżacie na dół i zobaczycie kurs pięciodniowe wyzwanie. Tutaj są wszystkie fiszki z naszego wyzwania. Wczoraj zrobiliśmy sobie lekcję pierwszą i te fiszki znajdują się tutaj w środku. Możecie te fiszki sobie przerabiać.
Was wollen
Tutaj słyszycie lektora. No i kolejne fiszki pojawią się już dzisiaj. To będzie ta lekcja, czyli lekcja druga, pogawędka po niemiecku. W porządku, moi drodzy. Tyle słowem wstępu. Już włączam naszą prezentację i zaczynamy. Dzisiaj na szczęście audio działa bez problemów. Ok, tutaj już mam naszą prezentację. Także startujemy. Moi drodzy, <clears throat> ta lekcja, podobnie jak poprzednia i wszystkie następne, będą bardzo praktyczne. Także wasz udział jest kluczowy. Będę dawał wam słowa, będę tłumaczył, jak tych słów używać, żeby zbudować zdania, ale to wy musicie zbudować z nich zdania, ok? Możecie to robić na głos przed komputerem, możecie zapisywać i bardzo zachęcam was do tego, żebyście zapisywali na czacie, bo wtedy widzę wasze odpowiedzi, od razu mogę po prostu sprawdzić, ewentualnie skorygować i widzę też, jak wam idzie. Wczoraj było rewelacyjnie, mnóstwo, mnóstwo dawaliście wspaniałych odpowiedzi, więc liczę na to samo dzisiaj. Gotowi? To łapka w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i zaczynamy, moi drodzy. W języku niemieckim mamy trzy rodzaje dzień dobry. W zależności od pory dnia użyjemy innego dzień dobry. Z rana Niemcy mówią Guten Morgen, czyli dosłownie dobrego ranka. W ciągu dnia mówią Guten Tag, a wieczorem mówią Guten Abend. Którego powitania używać kiedy? Tak do około godziny 11 możecie z powodzeniem mówić Guten Morgen, niektórzy do godziny 10 będą tego używali. Potem Guten Tag, dzień dobry, dosłownie dobrego dnia. No i po godzinie 18 Guten Abend. Bardzo często, kiedy Niemcy będą się z wami witali, zapytają sympatycznie Wie geht's dir? Dosłownie jak idzie tobie, a nie dosłownie co u ciebie słychać. Wie geht's dir?
Czyli załóżmy, że jest wieczór, tak jak teraz, jest już godzina 19, no to przywitamy się za pomocą Guten Abend, dobrego wieczoru. No i możemy dodać wie geht's dir, czyli co u ciebie słychać. Więc wyobraźmy sobie, że spotykacie waszego jakiegoś niemieckiego kolegę lub koleżankę. Jak powiecie dobry wieczór, co słychać u ciebie? Zapiszcie tutaj na czacie. Jestem bardzo ciekaw waszych odpowiedzi. Widzę, cały czas dochodzą nowe osoby, wspaniale. A my już sprawdzamy. Czyli powiemy oczywiście Guten Abend, wie geht's dir? Lecimy. Na odpowiedź wie geht's dir, na takie pytanie, co u ciebie słychać, odpowiemy es geht mir gut, czyli u mnie wszystko dobrze, a dosłownie idzie mi dobrze. Es geht mir gut. No i możemy jeszcze podziękować, powiedzieć danke, dziękuję, danke. No to jak powiecie całym zdaniem na pytanie wie geht's dir, co u ciebie słychać? Jak powiecie, u mnie wszystko dobrze, dziękuję. Super, widzę, sypią się odpowiedzi, wspaniale. Brawo dla Małgorzaty, Bożeny, Eli, Izabeli, Marzeny, Marleny, Mirosława, Leny, Grażyny. Widzę w ogóle bardzo dużo osób z dnia poprzedniego. Wspaniale, że dzisiaj też dołączyliście. Super, moi drodzy, sprawdzamy. Oczywiście, es geht mir gut, danke. Bardzo dobrze. Jeżeli odpowiedzieliście poprawnie, wbijcie tę łapkę w górę pod nagraniem, a my lecimy dalej. Sprechen znaczy mówić. Sprechen. <clears throat> Pytanie sprechen Sie znaczy, czy mówi pan albo czy mówi pani. Przyjrzyjmy się jeszcze temu słowu sprechen. Kiedy w języku niemieckim macie obok siebie słowa sy, py, wymawiamy je jak szypy. Dlatego tutaj piszemy sprechen, ale wymawiamy to sprechen. Po drugie, w środku mamy literkę CH. Na poprzedniej lekcji wspomniałem Wam, że CH, kiedy jest na końcu słowa, ale też tutaj na przykład w środku, wymawiamy podobnie do naszego si, czyli dlatego tutaj mówimy sprechen. No i Sie znaczy pan, pani, czyli pytanie sprechen Sie znaczy mówi pan albo mówi pani. Deutsch to niemiecki, zauważcie, w słowie Deutsch mamy EU. Powiedzieliśmy sobie wczoraj, że EU wymawiamy jak oj i dlatego na przykład euro, czyli euro, wymawiamy po niemiecku jako oj, euro. No i tutaj jest podobnie, to jest Deutsch. No i Deutsch znaczy niemiecki, ale też to można przetłumaczyć na po niemiecku, w sensie mówić po niemiecku. No to sprechen Sie znaczy, czy mówi pan, pani, a Deutsch po niemiecku. Jak zapytacie, czy mówi pani po niemiecku?
Okej, znów się posypały odpowiedzi. Brawo dla Anety. Super. Sprawdzamy, kochani. Brawo dla Violetty. Bardzo, bardzo dobrze odpowiadacie. Brawo dla kolejnej Anety, Kingi, Waldemara. Sprechen Sie Deutsch? Czy mówi pani po niemiecku? Można by to też przetłumaczyć na czy mówi pan po niemiecku. Brawo, <laughs> brawo dla Agnes, Kasi, Izabeli, Joda, Krystyny, Kasadora. Super. Lecimy więc dalej. Sprechen, czyli mówić, to jest cały czasownik, czyli innymi słowy bezokolicznik, taka nieodmieniona forma czasownika. No i czasowniki, czyli słowa, które określają czynności, jak mówić, iść, jeść i tak dalej, odmieniamy przez osoby. Mówimy na przykład ja mówię, ty mówisz, on mówi i tak dalej. No i w języku niemieckim, jak chcemy cały czasownik, tutaj sprechen, mówić, odmienić i powiedzieć ja mówię, od <clears throat> czasownika najczęściej odetniemy n, które jest na końcu, czyli jak odetniemy n od sprechen, to będziemy mieli spreche. No i oczywiście jeszcze też w niemieckim trzeba na początku dodać osobę, powiedzieć ich spreche, żeby powiedzieć, to znaczy dosłownie ja mówię. W niemieckim nie można tak jak po polsku pominąć osoby i nie można powiedzieć samego mówię. W niemieckim trzeba zawsze podać osobę, czyli zawsze powiemy ja mówię. Ich spreche. Ein bisschen znaczy trochę, ein bisschen, a Deutsch znaczy po niemiecku. Jak powiecie mówię trochę, Deutsch po niemiecku. Ja już tutaj patrzę na odpowiedzi, jeszcze dochodzą odpowiedzi z poprzedniego. Ogromne, ogromne brawo dla Was. Brawo dla Barbary, Waldemara, Marzeny, Marka, Violetty, Małgorzaty, Kasadora. Super. Ogromne, ogromne brawo dla Was. Brawa dla Kingi. Sprawdzamy więc. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Dokładnie tak jak odpowiadacie. Łapka w górę dla Was. Zwróćcie tutaj uwagę, jeżeli chodzi o to zdanie, na to, że w zdaniu tym nie stawiamy żadnego po przed słowem niemiecki w niemieckim zdaniu. Mówimy po prostu ich spreche Deutsch, mówię po niemiecku. Nie wstawiajcie tam żadnego auf ani niczego innego, co ludzie starają się wstawić, żeby było jakieś po. Po prostu w niemieckim zdaniu nie wstawia się żadnego po. I tak samo mieliśmy tutaj, zobaczcie, Jak mieliśmy pytanie sprechen Sie Deutsch, czy mówi pani po niemiecku, w niemieckim zdaniu nie ma żadnego po. I to jest jeden z wielu przykładów tego, o czym wspominałem wam wczoraj, że jak chcecie uczyć się języka szybciej, zapamiętujcie całe zdania, bo uczenie się słówek tylko utrudnia samych słówek bez zdań, utrudnia naukę, no bo możemy się nauczyć każdego słowa, mówić pani po niemiecku i złożyć jakieś zdanie, tylko w tym niemieckim zdaniu tak naprawdę nie ma żadnego słowa po. I to dopiero widać właśnie zapamiętując cały zwrot. A my już lecimy dalej. Ich bin znaczy ja jestem, ich bin. Pole to Polak, Pole, a Polin to Polka. Polin. Zwróćcie uwagę, tutaj te literki O zaznaczyłem wam kolorem, dlatego że to jest dłuższe takie U. To nie jest takie O, tylko to jest U, to jest Pole, Polen. No to w zależności, czy jesteście Polką, czy Polakiem, powiedzcie jestem Polakiem albo jestem Polką. Super. Brawo dla Marty, dla Barbary, super. Dla Ewy, pięknie. Dla Kasadora, Pawła, Violetty, pięknie. Mhm. Brawo dla Anety, Agnieszki, Barbary. Bardzo, bardzo dobrze i ogromne brawa dla Was. Aktywna nauka jest najskuteczniejszą nauką. Wspaniale, że bierzecie udział. Już jest, moi drodzy, 377 osób, prawie 400. Wczoraj mieliśmy pół tysiąca. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się przebić, ale żeby to stało się możliwe, dajcie proszę łapkę w górę. Jeżeli możecie, udostępnijcie proszę tę lekcję, a my lecimy dalej. Czyli ich bin Pole, jestem Polakiem, albo ich bin Polin, jestem Polką. Pięknie. Verstehen znaczy rozumieć. Verstehen Sie to pytanie, czy rozumie pan albo czy rozumie pani. Zobaczcie, V czytamy jak F, dlatego tutaj jest ver. Jeżeli mamy w ogóle na początku zdania ver, to to ver czytamy jak fair, czyli tego ry, wspominałem wam, że ry na końcu słowa się nie czyta, ale generalnie tak jak tutaj też po samogłosce, przed spółgłoską, przed s, tego ry też nie wymawiamy. Więc to jest fair, fair. Ewentualnie się to wymawia jak tak zwane szła, czyli jako takie delikatne a. No i tutaj jeszcze jest jedna rzecz w tym słowie verstehen. Mamy połączenie liter syty. Połączenie liter syty i sypy, jak mieliśmy wcześniej w sprechen, czy w takich połączeniach sy czytamy jak szy, czyli tutaj to syty czytamy jak szyty, czyli to jest stehen, verstehen.
Czyli verstehen Sie to pytanie, czy rozumie pan, pani, mich znaczy mnie. Mich. Jak zapytacie, rozumie mnie pani? Sehr, sehr gut. Super. Brawo dla Urszuli, Julity, Beaty, Krzysztofa, Moniki, Katadora, Anety, Wiktora, Anety, Natala, Lena. I już tyle się odpowiedzi posypało, że nie nadążę wszystkich przeczytać. Ogromne brawo dla Was i już sprawdzamy. Odpowiedzieliście bardzo, bardzo dobrze. Verstehen Sie mich? Rozumie mnie pan? Ich verstehe to stwierdzenie. Ja rozumiem. I znowu zobaczcie, odcięliśmy n od verstehen i mamy już czasownik odmieniony dla słowa ich, czyli ja. Ich verstehe. I ich verstehe, ja rozumiem, to stwierdzenie. Stwierdzenie to po prostu zwykłe zdanie. Ja idę, ja wiem, ja rozumiem. Żeby zrobić przeczenie, powiedzieć ja nie rozumiem, dodamy słówko nicht. Nicht to takie nie, które zaprzecza nam czynność. Tutaj czynnością jest rozumieć. Jednak po niemiecku nicht stawiamy po czasowniku, a nie przed nim, co oznacza, że nie mówimy jak po polsku ja nie rozumiem, tylko mówimy ja rozumiem nie. Zobaczcie, ich verstehe nicht. Okay? Czyli nicht stawiamy po czasowniku. I w języku niemieckim mamy na dobrą sprawę trzy rodzaje nie. Dzisiaj poznamy dwa rodzaje. Mianowicie jedno nie to jest to nicht, które zaprzecza nam czynność, czasownik, czyli tutaj rozumieć, ich verstehe nicht, a drugie nie to jest nein. Nein to jest takie nie, którego możemy używać do krótkiej odpowiedzi na pytanie. Na przykład ktoś nas zapyta, rozumiesz mnie? Chcemy krótko odpowiedzieć nie, to powiemy nein. Nein możemy też używać do tego, żeby dodatkowo wzmocnić nasze przeczenie, czyli nein to może być takie dodatkowe nie na początku zdania przeczącego. Tutaj zdaniem przeczącym jest ich verstehe nicht, czyli gdybyśmy chcieli powiedzieć nie, nie rozumiem, to pierwsze nie to będzie nein, a drugie nie to będzie nicht. No to zdanie dla Was. Jak powiecie nie, nie rozumiem. Pisanie w ogóle, tak jak piszecie na czacie, bardzo pomaga utrwalić sobie język. Jest też fajnym sposobem na to, żeby ćwiczyć wbrew pozorom mówienie, bo gdy piszemy, to jest tak trochę jakbyśmy mówili, bo sami składamy zdania.
I potem jest nam znacznie łatwiej, znacznie łatwiej mówić. A ja już tutaj patrzę na odpowiedzi, które się posypały. Brawa dla Barbary, Julity, Grażyny, Martyny, Małgorzaty, Edyty, Marii, EF, JA, Maria, Iwona, Iwona, Aneta, Bożena. Ogromne brawo dla Was. Super, super Wam idzie. Tak trzymać. Nein, ich verstehe nicht. No ale Wy rozumiecie bardzo dobrze. Dobrze, lecimy dalej. Es tut mir leid znaczy przykro mi. To jest zwrot, który dosłownie znaczy to, es tut sprawia, mir, czyli mi, leid przykrość. Czyli przykro mi to sprawia mi przykrość. Es tut mir leid. I znowu macie przykład tego, dlaczego ucząc się języka zdecydowanie lepiej zapamiętywać całe zwroty, ale zaznaczam ze zrozumieniem. To nie chodzi o zakuwanie na beton wyrażeń, jakiś zbitek słów, których nie rozumiecie. To chodzi o to, żebyście wiedzieli, co znaczą słowa w tych zwrotach, dlaczego one są odmienione tak, a nie inaczej. Ale znowu, tutaj macie cały zwrot. Jak widzicie, często w językach obcych dane wyrażenie po prostu wyrażamy, wysławiamy w języku niemieckim za pomocą innych słów. My mówimy przykro mi, a Niemcy dosłownie mówią to sprawia mi przykrość. Es tut mir leid. Więc es tut mir leid znaczy przykro mi, a gdybyście nie zrozumieli, co mówi wasz rozmówca, albo chcieli, żeby powtórzył, albo byście go nie dosłyszeli, możecie użyć wie bitte. I wie bitte dosłownie znaczy jak proszę, a niedosłownie to jest odpowiednik naszego słucham. Czyli wie bitte. Können Sie to pytanie, czy może pan albo czy może pani. Zauważcie, w słowie können mamy o umlaut. O umlaut, którego wymowę ćwiczyliśmy wczoraj, ale którego wymowę sobie przypomnimy. Więc przy o umlaut robimy dziubek jak do u, robimy sobie karpika jak do pocałunku, bo niemiecki jest językiem miłości i z tymże karpikiem staramy się powiedzieć e, ale cały czas mając zaokrąglone usta, czyli mówimy y, können, können. Spróbujcie na głos, bo wymowa to jest coś, co trzeba sobie wyćwiczyć. Nie wystarczy zrozumieć. W ogóle cały język tak naprawdę to jest coś, co trzeba sobie wyćwiczyć, a nie tylko zrozumieć. W ogóle widzę, moi drodzy, że mamy już ponad 400 osób. Wspaniale. No mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj te pół tysiąca przebić. Dajcie proszę łapkę w górę, jak możecie udostępnijcie to nagranie, to na pewno bardzo w tym pomożecie. Czyli können Sie, czy może pan? Wiederholen znaczy powtórzyć. Wiederholen. Jak zapytacie, może pan powtórzyć?
Können Sie? Oj, tutaj czat, ojej, już teraz widzę odpowiedzi. Czat mi nie zjechał na dół. Brawo, bardzo, bardzo dobrze. Brawo dla Pawła, Krystyny, Dariusza, Barbary, Moniki, Ew, Katarzyny, Justyny. Super. Urszuli, Ewy, Igora. Ogromne brawo dla Was. Tak trzymać, kochani. Dobrze. Können Sie wiederholen? No i na pożegnanie powiemy auf Wiedersehen, czyli do widzenia. Na dobrą sprawę tutaj te część słowa wieder zaznaczyłem Wam, bo wieder znaczy ponownie, czyli auf Wiedersehen, a sehen znaczy widzieć, czyli auf Wiedersehen dosłownie znaczy do ponownego widzenia, do ponownego zobaczenia, auf Wiedersehen. No i takiego właśnie określenia możemy użyć, żegnając się z jakimś naszym znajomym, no i zaraz go też użyjemy, bo nasza dzisiejsza lekcja, dzień drugi wyzwania, dobiega końca. Przypominam, moi drodzy, żebyście odblokowali sobie, odebrali darmową fiszkę, darmowy wirtualny zestaw fiszek w naszej apce. Pomoże on Wam szybciej i łatwiej zapamiętać te zwroty. Tutaj macie kod QR, także możecie, jeżeli korzystacie z komputera, to możecie zeskanować go sobie za pomocą telefonu, a jeśli uczycie się z telefonu, to tutaj już wysyłam Wam link, gdzie znajdziecie fiszkę. Żeby, jak wejdziecie na tę stronę, pamiętajcie, tam jest taki duży zielony przycisk, darmowa lekcja, kliknijcie ten duży zielony przycisk, a następnie zalogujcie się lub zarejestrujcie za pomocą Google, Facebooka lub po prostu wpisując wasze dane i wtedy przejdziecie do tej zakładki kursy, gdzie możecie właśnie odebrać sobie ten zestaw fiszek. A my widzimy się już jutro, czyli w środę 22 stycznia, ponownie o godzinie 19. Dziękuję Wam serdecznie, wspaniale, że tutaj byliście. Mam nadzieję, że podobała Wam się lekcja. Trzymam kciuki za Wasz niemiecki i jutro lecimy dalej z tematem. Auf Wiedersehen!